Złomiś i zawodowy ruszają na łowy. Zobacz, złomiś, co o nas napisali. Idealna para. Zatankowane, ruszamy na łowy. O, czy w tym paśniku będzie trochę złomiku? Jest telewizja. Widziałem go już wcześniej, ale kabla już widzę, że nie ma. Ktoś kabel zabrał i pojechał. A oni zamknęli. Przy niedzieli. Puszek przybyło. Ale ze śmieciami zmieszane. Nie będę brał ich chyba. Tu może być ciekawa oferta, bo widzę, że jest bałaganik. A cóż to mamy? Cóż to mamy? Cóż to zabieramy? Mamy. Zabieramy metalowe sprzęty. Nie będę ich sprzedawał ani nic, tylko je po prostu rozbierzemy. A teraz zabierzemy, o tak. Nie, nie jedziemy polować na foki. Mając na myśli łowy, miałem na myśli szukanie złomu. Czego? Żelastwa wszelkiego. Kolejny paśnik, kolejne możliwości. Tym razem możliwości obuwnicze. Takie dziecięce kalosze, tam adidaski. Tutaj takie butaski. Myślę sobie zabierzemy, paliwo nam się zwróci, a na pewno sprzedamy. Więc obuwie też zabieramy. Panowie i panie, oto umeblowanie. <laughs> A szkoda, że nie ma nic metalowego dla zawodowego. Wziąłbym, przyznaję. Tutaj same kartony. Przypatrzymy się temu jeszcze. A za chwilę porozmawiam z Rafałem z kanału Pewex Recykling, jak się nie wywrócę. O, ale oblodzona tu powierzchnia. No właściwie nawierzchnia. Na otarcie łez. Suszareczka jest. O jest. Tu się zatrzymałem, by porozmawiać z Rafałem, wiecie? O.
Rafał z kanału Pewex Recykling, który zawsze rekomenduję, zawsze go polecam i szanuję. Szanuję Rafała, szanuję Ewelinę, szanuję całą tą rodzinę. I otóż Rafał w zakładce społeczność, tam gdzie pytałem was, jakie paliwo byście wybrali, pojazd na jakie paliwo, nie? Czy diesel, czy ropa, przepraszam, <laughs> diesel, benzyna, czy LPG. Co to tam leży? Plastikowe chyba jakaś tuleja taka, czy rolka. Tam napisał komentarz, nie? Obszerny Rafał i dziękuję bardzo za niego, kolego. No, widzę, że kabel tu był wyczochrany. Nie, nie, to nie kabel. To jest jakaś sznurek, a to jest plastikowa jakaś coś. Szkoda, że nie metalowe. Do rzeczy zawodowej, bo słońce już zachodzi, a ty jeszcze nic nie powiedziałeś ciekawego. No więc mówię, kolego, <clears throat> Rafał tam napisał mi komentarz. No i tak sobie, Rafale, pomyślałem, że powiem ci na filmie, tak między kolegami, wiesz, tak szczerze. Otóż mieszkam na tych terenach tutaj, Cieszyn i okolice, od ponad 20 lat. Przyjechałem z Dolnego Śląska, gdzie ludzie mają inną mentalność i do tej pory nie umiem się przyzwyczaić do pewnych rzeczy. Mianowicie do tego, że ludzie zaglądają do portfela twego, wiesz, no i <clears throat> nie wiem, może na północy Polski jest tak samo i to jest normalne, ale ja wychowałem się na terenach południowo-zachodniej Polski, gdzie ludzie pieniądze mają, ale o nich nie rozmawiają, nie? Po prostu i ja nie przypominam sobie, kolego, abym ci kiedyś doradzał, jakie masz kupić auto, czy masz go kupić, czy nie kupić, czy za ile i tak dalej, ponieważ uznałem, że dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają. Tam leży jakiś słup betonowy, ale końcówkę ma chyba jakąś taką. No, wrośnięty już, patrzcie. Jaki słup betonowy, stary. A tu na końcu ma, o, śrubkę odkręcimy. Kiedyś, dzisiaj może nie. I to zabierzemy. Grube. Gruby złom. Także nie myślcie sobie, że się z Rafałem kłócę, nie? Ja z nim tylko rozmawiam. I też bardzo sobie cenię pomoc, którą wnieśli oboje do mojego kanału. Naprawdę dużo otrzymałem różnych przydatnych rzeczy, narzędzia, szelki i tak dalej. I to sobie bardzo cenię. I tylko po prostu chciałbym Ponieważ tak, no odkąd tu zamieszkałem ponad 20 lat temu, spotkałem wielu doradców życiowych i będąc jeszcze niedojrzałym człowiekiem, słuchałem ich, słuchałem tych porad, wiecie, typu gdzie mieszkać, gdzie nie mieszkać, gdzie pracować, gdzie nie pracować, co kupować i tak dalej. I powiem Ci, Rafał, że wiele razy cierpiałem przez to, że ich posłuchałem. Wiele razy cierpiałem i Bóg mnie nauczył jednej rzeczy, żeby po prostu nie słuchać tego, co inni mają do powiedzenia, tylko robić to, co wynika z mojego przekonania. Biblia mówi, co nie wynika z przekonania, jest grzechem, nie? Więc ja mam inne przekonania, tak? Radzisz mi, żeby pakować pieniądze w kadika, nie kupować żadnego gruzika. A ten kadik wymaga dużo, dużo kasy, żeby doprowadzić go do właściwego stanu. Nie wiadomo, czy się będzie opłacało w ogóle. I gdybym posłuchał Ciebie, to bym wyhamował z kanałem, ponieważ bym wpakował pieniądze w niego i dalej by było nic, nie prowadziło to do niczego, a tak kupiłbym sobie gruzika jakiegoś, który mógłbym dalej po śmietnikach tym gruzikiem brykać, a kadika powoli remontować i kanał mój mógłby do góry poszybować, ale no nie myślę, że chcesz powstrzymać mój kanał od szybowania. Rafał, także dziękuję za Twoje rady, ale wybacz, wybacz, ale po prostu <laughs> zrobię po swojemu, ponieważ już nauczyłem się w życiu, że jak słucham dobrych rad, no to potem jest mi gorzej, niż gdybym nie posłuchał. Jedziemy dalej? Jedziemy. Co w następnym paśniku? Panie kierowniku, panie kierowniku, co w tym paśniku? No tak, mamy tutaj pieczywo. Jeszcze możemy dokończyć, ktoś już napoczął. I wózek, ale wózek nie, bo wózek się może komuś przydać jeszcze cały. Weź zawodowy i sprzedaj. Nie, nie, niech sobie inny ktoś weźmie i sprzeda. U mnie nie jest taka bieda. Jest garnuszek, podjąć go muszę. I buszeczka. Idę teraz do kadika po chwytaka. I zabieram, skoro okazja taka. A tutaj jakieś coś tam. A tutaj, tu nie będziemy grzebali. Idę po chwytak, zabieram garnuszek. O tak. Słoneczko jeszcze na niebie. Nie, nie będę robił przerębla. Tutaj nie ma łososi. Ach, tym niedźwiedziem.
To jest moje miejsce parkingowe, już wspominałem wcześniej na filmach. Zawodowy zbieracz, czyli tutaj to miejsce i po bokach, po lewej, po prawej. Jeden z widzów napisał mi pod poprzednim filmikiem komentarz bardzo ciekawy. Mianowicie taki, że dzisiaj jest Dzień Puszki obchodzony w kraju naszym. Ja z tej okazji pozwoliłem sobie napisać wiersz na cześć puszki aluminiowej. Mam go tutaj przy sobie na karteczce, ale teraz czytał nie będę, nie, nie, nie. Na końcu filmiku, żebyś nie uciekł, czytelniku. Na końcu filmiku poczytamy, a teraz chwilę pogadamy, także jest kawusia dla Robusia, no to wasze zdrowie. A, dobre, ciepłe. Zamarznięta powierzchnia stawu. Jest fajny dzień, powiem wam. Jest piękna niedziela. Nie ma wiatru w ogóle. Taka pogoda, rzekłbym, że wiosenna. Ptaszki śpiewają. Niedźwiedzie na nas spoglądają. <laughs> Słońce jeszcze na niebie. Jest przyjemnie. Jedziemy jeszcze, poszukamy. Nie było wiele zdobyczy, wiecie, ale coś tam było, nie? Suszareczka. Garnuszek był teraz. Wcześniej te takie jakieś RTV, dwa urządzenia. Dobrze, jedziemy dalej. Coś dozbierać. Powiem wam, czemu nie słucham rad. Zaraz po ślubie niektórzy znajomi uznali, że będą naszym życiem kierowali. No ja byłem, wiecie, podatny na rady wtedy, takie dobre. Dobre rady. To tu jest. A, tu jest klapka od tego. A tam butelka zwrotna widzę chyba. No i ktoś nam wynajął domek, tak. Pod presją właśnie znajomych. A to za piwko czeskie. Czeskie butelki. A tam garnuszki w środku. Garnuszki, zamknięty śmietnik. A raczej paśnik. Szkoda. Kładźcie obok, ludzie. Tak, żeby złomiarz sobie mógł zabrać. Koszyczek fajny. Na coś byłby. A za koszyczkiem się kryje, proszę Państwa, tam oto. Tam oto białe złoto. <laughs> Zaraz zabieramy. Czy nam się to uda? Przepraszam, zabrać. Jakoś zabrać się nam to uda. Muszę iść po kluczyk. Odkręcimy. Albo młotkiem rozwalimy.
Dobra, no ale do rzeczy. No i skończyło się to wszystko tragicznie, rzekłbym. Potem sobie wynająłem z żoną takie mieszkanie w kamienicy, wiecie. No i przychodzili znajomi i mówili, że drogo to macie. No drogo to macie, a drogo to macie. Ale to drogo macie. No ja w to uwierzyłem, wiecie. I pozwoliłem, aby mi ktoś pomógł. Załatwili nam takie mieszkanie, że do dzisiaj, jak o tym pomyślę, to mnie się dzieje źle w środku, ponieważ tam była prawdziwa tragedia. Dlatego nie słucham rad, wiecie. Idę po młotek i rozwalę tamto. Wyjmę tą baterię. ZŁOMIŚ to nie jest żadna postać z epoki lodowcowej. To jest bateria od kranu. Naprawdę. Ta bateria mi przypomniała, ta bateria z kranu, tą historię z tym mieszkaniem, opowiem wam ją jeszcze, wiecie? Ponieważ <clears throat> powróciły wspomnienia, to wypatroszone, ale garnuszki zostawione. O, dziękuję. Cenię sobie taki złomik, wiecie? A tam jeszcze, co znajdziecie? Jest obuwie ekstrawaganckie. I tutaj jakieś dziwne coś. Ale te buty, o, jedno i drugie. Zaraz idę po torbę i zabieram, albo tu mamy jakąś torbę. Dobrze, że się zatrzymałem, wiecie? No, a to metalowe, też metalowe. Super. Łowy, panie zawodowy. Opowiem wam historię prawdziwą. Ku przestrodze. Dobra, może być? Niedźwiedź. Opowiem. Garnuszki do garnuszków. A tam były jakieś buty, nie? Czekaj ta. Weźmiemy jakąś torbę. Na te buty jeszcze. Także miś jest podziwiany przez przechodniów. Zaglądają na niego. W ogóle ci, którzy nas mijają, to się uśmiechają na jego widok. A tutaj ktoś sobie schował, widzę. Te metalowe. Zabierzemy. Te metalowe też. Prawo dżungli. Kto pierwszy, ten lepszy. Tu torbę zawieszamy. I buty chowamy. Ja. Coś czuję, że paliwo się zwróci podwójnie. Chociaż było zasponsorowane. No nic, to nic. O, to, że tutaj te buty. Eleganckie obuwie. Damskie. O, zawodowy. Dobry masz dzisiaj łowy. Zabieramy. No więc opowiem wam tą historię z mojego życia. Dramatyczną dość historię ku przestrodze i ku nauce dla tych, którzy chcieliby kierować życiem innych ludzi, nie? O, mamy tutaj coś stalowego dla zawodowego. Mieszkamy sobie z żoną i z córką w kamienicy, w dość dobrej dzielnicy, właściwie w bardzo dobrej, w centrum Cieszyna. Jest to mieszkanie jednopokojowe z kuchnią i z łazienką obszerną. Wanna, Junkers, wiecie. Fajna kuchnia. Jedyną wadą tego mieszkania było to, że miało tylko jedno okno w tym pokoju, a w kuchni nie miało, więc było dość ciemno w kuchni, ale tam się oświetlało, nie? No i było dość drogie to mieszkanie, jak na tamte czasy, ale ja sobie pracowałem, ja sobie czynsz opłacałem, dawaliśmy radę, żyliśmy spokojnie. No ale przychodzili do nas znajomi, tak? No i znajomi, wiecie, tutaj na tych terenach Cieszyn i okolice, gdzie się przeprowadziłem, ludzie są bardzo oszczędni, wiecie, oni oszczędzają cudze pieniądze najbardziej. Dlatego ja nie potrafię tego zrozumieć do dzisiaj i nie umiem się odnaleźć w tym tutaj towarzystwie. Więc przychodzili znajomi i tak za każdym razem, a to macie ciemne, a to macie drogie, a to macie drogie, a to macie ciemne. Ja, będąc jeszcze młody, taki nieopierzony, no nie byłem taki młody, bo byłem już po 30, no ale dałem sobie to wmówić, wiecie. Dałem sobie to wmówić. Za chwilę opowiem dalej, bo nie można prowadzić i opowiadać. No i wiecie, jeden z tych doradców życiowych, takich fajowych, miał w pracy znajomą, która mieszkanie jakby miała zdawać w innej kamienicy, w gorszej dzielnicy, ale więcej okien, wiecie, no i tańszy czynsz. I żebyśmy tam poszli, zobaczyli. No więc myśmy poszli i obejrzeli. No mieszkanie, pokój, kuchnia, łazieneczka, jakieś tam, gdzieś tam jakiś niewielki grzyb w rogu. Ale to niewielki, to się zamaluje. No dobra, no to myśmy połknęli haczyk. Haczyk połknęli, o, ale tu narzucały. Jakiś wózek cały. Nie, nie bierę tego. No i byliśmy w zarządzie kamienicy, tam dogadać się i tak dalej. Wszystko było przyklepane, że 31 grudnia w Sylwestra się tam wprowadzimy. Słońce właśnie zaszło. Zatrzymałem się, żeby tą opowieść dokończyć na spokojnie, moi drodzy. Otóż wyprowadzamy się tak z mieszkania, które było być może drogie, jeżeli chodzi o czynsz, ale wygodne. Spokój tam mieliśmy, naprawdę, była tam cisza, mimo że to było centrum miasta. Okno mieliśmy jakby od dziedzińca, od wewnątrz, nie od ulicy. Fajnie się mieszkało, spokojnie. No więc wyprowadzamy się tak na skutek Doradztwa życiowego, fajowego. Moja wina, bo posłuchałem, wiecie. No i mamy już klucze do nowego mieszkania, które było na pierwszym piętrze. Miało więcej okien, bo było też jedno okno w kuchni. Otwieram drzwi, moi drodzy, 31 grudnia, Sylwestra. Jak sobie to przypominam, to aż mnie trzęsie w środku, wiecie. Z żoną, z małym dzieckiem wchodzę do rudery, gdzie nie ma nawet baterii na ścianach, gdzie są rury po prostu, otwory po bateriach. Wanna zabrana, czy brodzik, nie wiem co tam było. W kuchni to samo, dziury w ścianach po prostu. Żadnego sanitariatu. Robiliśmy do wiadra na początku. Myliśmy się w plastikowej misce, w wodzie grzanej czajnikiem elektrycznym. Grzyb na ścianach po prostu, syf. Po prostu od spodu puste mieszkanie. Pod nami było puste mieszkanie, gdzie siedział gość jakiś w więzieniu, właściciel tego mieszkania czy lokator, i tam była wypita szyba, wiecie, i mróz od spodu. Piec kaflowy, paliłeś, wysoki sufit, paliłeś, wszystko ciepło szło do góry, a od spodu mieliśmy nogi po prostu do kolan przemarznięte. Także dziękuję bardzo za uwagę i za dobre rady. Rafał, zostaw mnie w spokoju, wiesz, czy ja sobie kupię auto, czy sobie go nie kupię, czy sobie kupię takie, czy inne, czy sobie ten wyremontuję. Niech nikogo to nie interesuje. To jest mój kanał, moi drodzy. Ja nie miałem wiele w życiu swojego, wiecie. Pochodzę z biednej rodziny, z tak zwanej rodziny patologicznej, gdzie ojciec był alkoholikiem i wszystko w ogóle do góry nogami. Także nie miałem nic swojego, wiecie. Jedyne co mam, to ten kanał, tak? Mam swoją rodzinę, wiadomo. Ale ten kanał to jest taka moja rzecz, tak? To jest taka moja rzecz, tak? I chciałbym ją zachować, wiecie? Chciałbym się z tego kanału radować. Złom wam pokazywać, nagrywać i tak dalej. Samochody kupować, jakie będę chciał, tak? Za ile będę chciał i kiedy będę chciał. Także nie potrzebuję doradców życiowych, naprawdę. Ja nikomu nie doradzałem z moich znajomych, gdzie mają mieszkać, gdzie pracować, co kupować, a wielu było takich, którzy chcieli kierować naszym życiem, a moja wina była taka, że się dałem, że posłuchałem. I naprawdę wiele było dramatycznych sytuacji, o wiele więcej, ale nie będę wam opowiadał, ponieważ no to były traumatyczne przeżycia, wiecie. I to jest już wszystko za mną. Teraz sobie mieszkam <laughs> w drogim mieszkaniu w dobrej dzielnicy. Ale znajomi już mnie, wiecie, nie odwiedzają, wiecie, już mnie nie doradzają, ponieważ się przekonali, że Było słabo, jak doradzali. Słabo w moim przypadku, nie? W ich nie, bo oni się dobrze mieli wszyscy, tylko że bardzo chcieli pomóc, wiecie. Chcesz pomóc, to nie pomagaj. Dają sobie radę ci, którzy sobie chcą dać radę sami. Dobra, jedziemy, jeszcze poszukamy. Dwa paśniki przed nami. No i paśnik za miastem. Zobaczymy, czy jakaś oferta jest. O, jakby to odkręcił. Zapalimy oświetlenie. Łyżwy stare. Ha, ciekawe. Chlebak w dobrym stanie. Jakie tu są? Aha, to są takie. No pójdziemy po wkrętaka. Trzy śruby z każdej strony. I zabierzemy tego tutaj, co? Złoma. Tak zrobimy. Dojechaliśmy do mety w naszej stałej trasie. Czy coś będzie w ofercie? Zobaczymy. Wejdziemy i się rozejrzymy. Czy coś ciekawego metalowego? Jest od roweru coś. Zębatka. Jakieś super rowerowe siedzenie. To wezmę. To nie. To tak. A jakieś tam jeszcze elementy dziwne od roweru. No i tak sobie myślałem, czy tą opowieścią nie zniszczyłem sobie filmu, wiecie, ale opowieść prawdziwa z mojego życia. Może ku przestrodze, wiecie, aby nie niszczyć komuś życia, nie ingerować. Można pomóc, nie? Bo stwierdziłem, chcesz pomóc, nie pomagaj, a potem proszę, aby ktoś wpłacił mi na konto, nie? Pod filmem. Paradoks, ale to jest coś innego. Wpłacić komuś na paliwo, żeby kanał się ruszył, a decyzje takie, wiecie, gdzie kto ma mieszkać i tak dalej, to już są poważniejsze rzeczy. Nikt nie zaprzeczy, no i lepiej nie ingerować w czyjeś życie, tak? O, jaka ładna bomba z polskim orzełkiem, Polska napis, bierzemy. Bierzemy, a tutaj co tu leży? Puste. Było coś ciekawego, ale znikło. Bombka. Może sobie w karniku powieszę, będzie dyndała niedźwiedziowi. <laughs> No nic, nic ciekawego bardzo, ale coś jest, no, od biedy. Zabieramy bombkę i zabieramy te elementy rowerowe. Dojechaliśmy do końca tego odcinka jakoś. Mam nadzieję, że moja opowieść, choć prawdziwa i autentyczna, nie zepsuła mi tego filmu. Mam nadzieję, że Wam pomoże, tak, aby doradców życiowych Unikać, nie? Albo nie słuchać tego, co mają do powiedzenia. Niech każdy zajmie się swoim. Wtedy będzie najlepiej. A na koniec, moi drodzy, puszka, a właściwie Dzień Puszki dzisiaj obchodzimy. Z tej okazji napisałem wiersz. Będę czytał, uwaga, jest dość taki długi. O, proszę, bo ktoś napisał mi, jeden z widzów napisał mi w komentarzu, że jest Dzień Puszki dzisiaj, więc będziemy czytały razem z niedźwiedziem. Co powiesz? Masz bombkę, jesteś Polakiem. Popatrz, to jest twoje godło. Orzeł biały, niedźwiedź biały, orzeł biały. Zdejmijmy okulary i czytamy, co? Możemy? Uwaga, uwaga. Wiersz autorstwa zawodowego na temat puszki aluminiowej. Puszko aluminiowa, tyś jest zawsze kolorowa. Leżysz w krzakach, leżysz w rowach, do zabrania zawsze gotowa. Dajesz nadzieję tym, którzy jej nie mają. Oni ciebie zbierają, sprzedają i swój pieniądz zarabiają. Nie kończy się twoje istnienie, zawsze wracasz przez przetopienie. Spotykamy cię na półce sklepowej. Kupuj napój w puszce aluminiowej. Gdy nie znajdziesz grzybów w lesie, zawsze kilka puszek przyniesiesz. Co dzień z samego rana puszka zaczyna być zbierana. Fascynujesz youtubera, który także ciebie zbiera. Jesteś treścią filmów jego na kanale Zbieracza Zawodowego. Zawsze jesteś w obrocie, zarabiają na tobie krocie. Ci, którzy cię produkują, napełniają i malują. Ci, którzy cię przewożą i sprzedają, dzięki tobie pracę mają. Moja to do ciebie mowa, droga puszko aluminiowa. Dziś twoje święto obchodzimy, szanujemy cię i nigdy nie zdradzimy. Jak wam się podobał mój wierszyk? Mam nadzieję, że się podobał i że wyrównał atmosferę, która była wcześniej troszeczkę przygnębiająca, ale dotarliśmy jakoś do końca. Dziękuję za oglądanie, panowie i panie. Tytuł filmu: Złomiś i zawodowy wybierają się na łowy. Łowy dzisiaj udane, może nie było dużo złomu, ale trzy pary eleganckich butów, które przyniosą mi albo więcej. Także paliwo się zwróci. Dziękuję też widzowi, który zasponsorował dzisiejszy wyjazd. Wpłacił na konto kwotę, którą wlałem do baku. No i dziękuję Ci, chłopaku, a może proszę pana. Niech taka będzie odpowiedź dana. Wszystkiego dobrego zawodowego i złomisia niedźwiedzia jego. Ludzie się uśmiechają, gdy go na ulicy mijają.